Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Drodzy bracia i siostry, złóżcie swoje troski w niepokalanym sercu Maryi, gdy tylko jesteście w potrzebie. Maryja zawsze spogląda na Was z czułością i przyjmuje wasze troski i kłopoty. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Serce Maryi, Bożej Rodzicielki, Matki naszej, serce najbardziej podobne do serca Jezusowego, zawsze współczujące naszym nieszczęściom, roztapiaj lód naszych serc i przemieniaj je na podobieństwo serca Jezusowego. Serce Maryi, bądź drogą prowadzącą do Jezusa. Bądź pośrednikiem wszystkich łask niezbędnych dla naszego zbawienia. Serce Maryi, bądź nam pomocą w potrzebie, pociechą w utrapieniu, mocą w pokuszeniu, schronieniem w prześladowaniu, pomocą w niebezpieczeństwach i w chwilach śmierci. Jak wielka jest słodycz serca Twojego, o Matko, i moc Twoja w łączności z sercem Jezusa. Otwórz nam w samym źródle miłosierdzia bezpieczne schronienie, abyśmy i my mogli kiedyś razem z Tobą wielbić serce Jezusa. Dziękujemy Ci, Matko Boża, że wstawiałaś się za nami i pomagasz nam w problemach. Najbardziej dziękujemy Ci jednak za to, że przyciągasz nas do siebie i dzięki modlitwie pozwalasz zbudować z Tobą bliższe relacje. Dziękujemy, że jesteś. Amen. I ja dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.